Witam Państwa bardzo serdecznie. Dzisiaj materiał na temat tunelu Świnoujście. Przyjrzę się tematowi ciągłych zamknięć tunelu pod Świną, który bywa co tydzień zamykany, co kierowcom nie za bardzo się podoba. Przytoczę też informacje na temat dotychczasowego ruchu w tunelu oraz przedstawię najnowsze ciekawostki związane z nim bezpośrednio. Miłego słuchania. Zachęcam też do zostawienia łapki w górę i subskrypcji kanału, co pozwoli na dalszy jego rozwój. Z góry dziękuję. Źródłem do materiału jest artykuł na portalu rynekinfrastruktury.pl pod tytułem Świnoujście 800 tysięcy pojazdów w tunelu przez 2 miesiące autorstwa pani Elżbiety Pałys oraz artykuł na portalu money.pl pod tytułem Miesiąc od otwarcia tunelu w Świnoujściu, efekty, więcej turystów, w tym z Niemiec. Autor artykułu nie podpisał się. Tunel pod Świną łączący wyspę Uznam z Wolinem został otwarty 30 czerwca tego roku. Tunel Świnoujście wraz z prowadzącymi do niego drogami dojazdowymi liczy 3200 metrów. Tunel pod Świną jest dwukierunkowy, po jednym pasie ruchu dla każdej strony. Tunel w Świnoujściu jest najdłuższym tunelem podwodnym w Polsce. Koszt budowy tunelu przekroczył 900 milionów złotych, z czego prawie 775,7 miliona złotych to dofinansowanie z Unii Europejskiej, jak dowiadujemy się z portalu rynekinfrastruktury.pl. Od otwarcia tunelu pod Świną istotnie wzrosła liczba pojazdów, które każdego dnia wjeżdżają do miasta. W sumie przez ponad 2 miesiące tunelem przejechało ponad 800 tysięcy aut. Minęły ponad 2 miesiące od historycznego dla Świnoujścia otwarcia tunelu łączącego wyspy Wolin i Uznam. Zastąpienie przeprawy promowej stałym połączeniem drogowym zmieniło jakość życia mieszkańców, ale i ułatwiło wjazd do Świnoujścia turystom korzystającym z wypoczynku nad Bałtykiem. W ciągu ponad 2 miesięcy od otwarcia tunelem przejechało ponad 800 tysięcy samochodów. Każdego dnia przez tunel przejeżdża średnio od 15 do 16 tysięcy aut. Jak przyznaje Jarosław Jas, rzecznik prasowy prezydenta miasta Świnoujście. Promami mogliśmy przeprawić około 12 tysięcy aut dziennie. Ruch więc zgodnie z oczekiwaniami zwiększył się. Generuje to oczywiście, szczególnie w weekendy, kłopoty ze znalezieniem miejsc parkingowych, ale głównie w dzielnicy nadmorskiej. Tunel Świnoujście przyniósł wiele pozytywnych aspektów, głównie wpływających dogodnie na poruszanie się mieszkańców. W godzinach szczytu nie trzeba już czekać na przeprawy promowe.
Można zamówić taksówkę z lewej strony na prawą stronę miasta, czy też jedzenie na dowóz. Miasto otworzyło też nowe linie autobusowe, które łączą obie części miasta. Nadal funkcjonują przeprawy promowe, z których korzystają głównie piesi i rowerzyści. Przejazd rowerów tunelem jest zakazany. Niestety tunel Świnoujście często jest okresowo zamykany, głównie z powodu prowadzenia prac serwisowych. Podczas poprzednich zamknięć tunelu trzeba było usuwać takie usterki jak usuwanie przecieków w pasie drogowym, konieczność wymiany i konfiguracji uszkodzonych czujek pożarowych, usunięcie luki bezpieczeństwa w kartach komunikacyjnych systemu ControlLogix. Jednak jest to dość mocno uciążliwe, ponieważ kierowcy już powoli przyzwyczaili się do wygody, którą przynosi tunel, a zmuszeni do korzystania z przeprawy promowej podczas wyłączenia tunelu są dość mocno niezadowoleni. Przed otwarciem czasowe wyłączenia tunelu nie były planowane, lecz wykonawca zastrzegł sobie możliwość cotygodniowych nocnych wyłączeń tunelu z eksploatacji do prowadzenia prac serwisowych. Jak widać, wokół tunelu Świnoujście nadal wiele się dzieje, a może dziać się jeszcze więcej. Niedługo zostać ma oddana trasa S3, która nieco spowalniała ruch do Świnoujścia. Po otwarciu trasy ruch może wzrosnąć. Pytanie, czy Świnoujście jest na to przygotowane, na przykład jeśli chodzi o miejsca parkingowe. Tunel Świnoujście poprawił komunikację i życie mieszkańców Świnoujścia oraz turystów tam przebywających. A wy co o tym sądzicie? Proszę o napisanie swojej opinii w komentarzu. Pozdrawiam i do usłyszenia.